Nazywam się Beata Walenda, reprezentuję dwa koncepty. Jest to koncept Cukrem i Solą, koncepcja food trucku, a ewentualnie jeszcze do wyboru jest Cafe Słodziak, to jest sieć kawiarni. Jeżeli chodzi o na rynku, szukamy nowości. Staramy się iść w kierunku tego, co jest aktualnie pożądane przez młodzież, przez ewentualnych naszych klientów. W koncepcie Cafe Słodziak aktualnie wprowadziliśmy kilka nowości. Są to wiralowe croissanty, czekoladę dubajską i staramy się szukać też zupełnie innych, tak jakby świeżych pomysłów na to, żeby fajnie się ta firma rozwijała. Jeżeli chodzi o koncept Cukrem i Solą, to tutaj też mamy aktualnie nowości, wprowadzamy wiralowe wrapy. Będziemy mieli również też burgery UFO. Plusem, co jest fajne, żeby do nas dołączyć, jest to, że nie jest konieczny bardzo duży wkład własny na początek, żeby wejść we współpracę. W przypadku przyczep gastronomicznych jest to kwota około 20 tysięcy netto, także nie jest to zbyt duży koszt jak na początek. To nie mówimy tutaj o kwotach 100 tysięcy, 200 tysięcy. Można prowadzić punkt stacjonarny, można prowadzić przyczepę, którą można wynająć sezonowo na próbę. Jeżeli się nie sprawdzi, no to wtedy można przejść na przykład na punkt stacjonarny. Poszukujemy osób, które chcą razem z nami współtworzyć te dwie marki. Zapraszamy na stoisko na targi franczyzowe w Pałacu Kultury. <laughs>